Czy Stany Zjednoczone Donalda Trumpa będą dążyły do rozbicia i zniszczenia Unii Europejskiej? Takie pytanie jeszcze niedawno brzmiałoby mocno na wyrost. Nawet biorąc pod uwagę stosunek tej administracji do Europy, nawet biorąc pod uwagę bardzo dynamiczne ruchy Amerykanów mające na celu przebudowę ładu międzynarodowego, no takie postawienie sprawy byłoby jednak zbyt radykalne. A jednak zmiany systemowe stale przyspieszają i dziś warto sobie zadać pytanie nie tylko czy, ale ewentualnie dlaczego i w jaki sposób. Serdecznie zapraszam Was na materiał. Partnerem odcinka jest XTB. Kończy się rok, więc to idealny moment, żeby wykorzystać roczne limity na IKE i IKZE i zrobić coś dobrego dla swojej finansowej przyszłości. Co więcej, jeśli szukacie pomysłu na prezent, to XTB ma dla Was coś specjalnego. W te święta możecie poprzez aplikację XTB podarować bliskim akcje. Mogą to być udziały w lubianej przez kogoś firmie, a może początek długoterminowego oszczędzania na wspólną przyszłość. Szczegóły znajdziecie w opisie i pamiętajcie, przy rejestracji wpiszcie kod Polityka Zagraniczna, jeśli chcecie poszerzyć wiedzę o inwestowaniu. Myślę, że musimy zacząć od krótkiego powrotu do tekstu amerykańskiej strategii bezpieczeństwa narodowego. Przeczytamy w niej, że Europa zmierza do cywilizacyjnego upadku i w kolejnym zdaniu za przyczynę takiego stanu rzeczy Amerykanie uznają Unię Europejską. Następnie przeczytamy o tym, że Ameryka będzie działać na rzecz odbudowy cywilizacyjnej pewności siebie w Europie poprzez kultywowanie oporu wobec obecnej trajektorii kontynentu w poszczególnych państwach. Mowa jest o zdrowych narodach Europy Środkowej, Wschodniej i Południowej, a dziś z przecieków medialnych wiemy, że w innych wersjach tego dokumentu wymieniane w tym kontekście były Włochy, Austria, Węgry czy Polska. Innymi słowy, oficjalny dokument, który ma wyznaczać podstawowe zasady amerykańskiej polityki zagranicznej, wprost portretuje Unię Europejską w charakterze politycznego przeciwnika, który prowadzi Europę do upadku, a Ameryka przecież upadku Europy nie chce. Historia naprawdę jest niesłychanie przewrotna. W końcu to amerykańskie działania były jednym z najważniejszych katalizatorów w ogóle zafunkcjonowania integracji europejskiej i o tym, czy Unia Europejska przetrwa bez Amerykanów, tutaj na kanale Polityka Zagraniczna wspólnie zastanawialiśmy się już 7 lat temu. Co jest niesamowite. Niesamowite jest to, że ta nasza przygoda trwa już tak długo. I też niesamowite jest to, że oczywiście w nieudolnej formie, bo patrzeć na siebie sprzed 7 lat to jest bardzo bolesne doświadczenie, ale jeżeli chodzi o sens, to tamte rozważania jak najbardziej pozostają aktualne, bo tak to Ameryka przyczyniła się w bardzo istotny sposób do powstania integracji europejskiej. Ameryka potrzebowała rynku zbytu dla rozpędzonej bazy przemysłowej po II wojnie światowej, ale nie chciałbym dziś zbyt mocno zagłębiać się w historię, bo te wątki przecież nieraz już omawialiśmy. Dziś zastanówmy się przede wszystkim nad tym, dlaczego Amerykanie w ogóle mieliby chcieć zaszkodzić integracji europejskiej. Bo to podejście, które wyłania się z amerykańskiej strategii, ono w dość wyraźny sposób opiera się na bardzo starej rzymskiej zasadzie dziel i rządź. Niesłychane jest to, jak bardzo jest to skuteczne, o czym Na samym końcu. I wiem, że ten wątek może brzmieć na początku dość abstrakcyjnie, ale wydaje mi się, że on jest właśnie fundamentalny, że on jest kluczowy dla zrozumienia tego tematu, przynajmniej moim zdaniem. Bo dziel i rządź to jest ta zasada, która często była wykorzystywana przez najsilniejszego uczestnika danego systemu do tego, by wytworzyć równowagę poprzez często skłócanie czy granie na różnicach pomiędzy innymi uczestnikami danego systemu międzynarodowego. To można powiedzieć, że na tym opierała się główna myśl strategiczna anglosaska względem kontynentalnej Europy. To jest taka domyślne ustawienie. W ten sposób działali Brytyjczycy, zawsze wspierając taki układ sił, który nie prowadził do hegemonii na kontynencie. Anglosasi nie chcieli, by kontynent jednoczył się, ponieważ taki kontynent mógł być zbyt potężny. Nie chcieli hegemonii na europejskim kontynencie. I integracja europejska z punktu widzenia zewnętrznego mocarstwa morskiego mogła być tolerowana, a nawet mogła być czymś korzystnym, kiedy w pierwszej fazie tworzyła rynki zbytu dla rozpędzonej bazy przemysłowej amerykańskiej po II wojnie światowej oraz w drugiej fazie, kiedy integracja europejska poprzez to, że Amerykanie de facto sprawowali nadrzędną władzę nad całym systemem międzynarodowym poprzez regulowanie norm, poprzez instytucje międzynarodowe, poprzez cały ten zestaw narzędzi, który znamy z naszego życia i znamy z ostatnich lat, znamy z przeszłości. Kiedy Amerykanie stanowili ten nadrzędny element systemu międzynarodowego, integracja europejska była de facto przedłużeniem rozszerzania amerykańskiej strefy wpływu. Tak? To znaczy za pomocą integracji europejskiej rozszerzano również amerykańskie systemowe normy. I teraz, kiedy Ameryka zmienia swoje nastawienie do systemu międzynarodowego, to znaczy nie chce już być tym mocarstwem systemowym, tylko po prostu chce być jednym z kluczowych graczy na planecie, który gra wedle typowo mocarstwowych reguł gry, no to zmienia się obraz sytuacji. Znów wracamy do próby balansowania sił. I w tej optyce integracja europejska przestaje być czymś korzystnym, a staje się czymś być może nawet w dłuższej perspektywie niebezpiecznym, bo integracja nie poszerza wpływów Stanów Zjednoczonych, ale może je ograniczać, bo znacznie łatwiej jest zarządzać europejskim kontynentem, relacją z Rosją, warunkami gospodarczymi, technologiami, jeśli ma się do czynienia z podzielonym kontynentem. Dlatego wracamy do logiki dziel i rządź. Ameryka potrzebuje Europy w sprawach międzynarodowych, ale niekoniecznie Europy jako jedności. Tutaj warto zaznaczyć, że to, że kończy się pewna epoka i wracamy znów do właśnie próby poszukiwania jakiegoś balansu sił, równowagi sił, to znów jest wprost napisane w amerykańskiej strategii bezpieczeństwa, więc ja tutaj nie staram się wymyślać czegoś na siłę, tylko staram się dojść do źródeł rozumowania, jakie wynika ze strategii najpotężniejszego dzisiaj mocarstwa na Ziemi. I mam nadzieję, że udało mi się przedstawić Wam ten amerykański najszerszy punkt widzenia, ale to jest zaledwie początek. To jest zaledwie początek. Istnieje tutaj istotna pokusa, by wejść, a jak to wygląda z europejskiej perspektywy? Tylko że tu jest jeden z wielu problemów obecnej sytuacji. Nie ma czegoś takiego jak europejska perspektywa. Jest wiele, wiele perspektyw, różne perspektywy mają różne europejskie stolice, więc jeśli już, to coś takiego warto omówić w zupełnie osobnym materiale.
A tak przy okazji to oczywiście nie zapominajcie o tym, że warto zakupić kawę. Warto zakupić kawę od GBS na święta. Myślę, że 20% rabatu oraz darmowa wysyłka to jest naprawdę niezły deal, powiedziałby Donald Trump. Jak dla mnie arabika w ziarnie naprawdę top. A teraz przejdźmy do wymiaru handlowego. To Unia Europejska jest tym wehikułem, za pomocą którego Europejczycy podpięli się do systemu, który mając w sercu amerykańskiego dolara, oparty jest jednocześnie na amerykańskim deficycie handlowym. To warto stale powtarzać. W handlu towarami Unia Europejska ma potężną nadwyżkę w handlu z Ameryką. W 2024 roku, zdaniem Eurostatu, było to prawie 200 miliardów euro. Prawie 21% europejskiego eksportu trafia do Ameryki. Kolejne państwo w zestawieniu, czyli Wielka Brytania, to tylko 13. Sytuacja zmienia się, gdy weźmiemy pod uwagę również usługi, czyli też dobra cyfrowe. Tutaj Amerykanie na każdym kroku ściągają z nas cyfrowy haracz, ale nawet biorąc pod uwagę ten wymiar, Europa ma nadwyżkę w handlu ogólnie na poziomie około 50 miliardów euro. W sytuacji, gdy Amerykanie mówią zupełnie wprost, że z ich punktu widzenia fundamentalnym, podstawowym krokiem na drodze do przebudowy ładu międzynarodowego będzie zerwanie ze statusem państwa o deficycie w handlu międzynarodowym, zupełnie naturalne staje się uderzenie w tych, którzy mają z Ameryką nadwyżki, a do takich należy Unia Europejska. Stąd upokarzający dla Europy styl przyjęcia umowy handlowej między Ameryką a Unią Europejską, gdzie są niesymetryczne stawki celne i gdzie wpisano przedziwne zapisy, na przykład o tym, że prywatne europejskie firmy zainwestują 600 miliardów dolarów do 2028 roku w Stanach Zjednoczonych. Zagadką jest to, jak wyegzekwować tego typu postanowienia. No ale w każdym wypadku zupełnie, wydaje mi się, oczywiste jest to, że gdy Amerykanie po drugiej stronie mają blok zrzeszający 450 milionów bogatych konsumentów, kiedy po drugiej stronie mają potężną gospodarkę, bo Unia Europejska jest potężną gospodarką. Tak, relatywnie znaczenie Europy spada, wiadomo, wiele się mówi o kryzysie Europy i wiele z tego to są oczywiście dobre, poprawne obserwacje, ale to nie zmienia faktu, że Europa jest gospodarczą potęgą. To Europa produkuje więcej stali niż Stany Zjednoczone, to Europa więcej eksportuje oczywiście niż Stany Zjednoczone i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie oczywiste jest to, że negocjowanie z blokiem tak szerokim jest czymś znacznie trudniejszym niż rozbicie tego bloku i wyjęcie również, sprowadzenie również polityki handlowej poprzez jakieś kuszenie preferencyjnym traktowaniem i sprowadzanie tego do relacji bilateralnych, co pozwala znacznie łatwiej również sprawy handlowe rozgrywać. Europejskiej biurokracji, tej biegunki legislacyjnej, przemożnej chęci uregulowania absolutnie wszystkiego, tego można nie lubić. Ja to rozumiem. Zresztą dla samej Unii Europejskiej oczywiste stało się to, że jest przeregulowana, to znaczy z całą pewnością deregulacja to było jedno ze słów roku w europejskiej polityce.
Ale jednocześnie nie sposób odmówić tej europejskiej legislacji skuteczności w wywieraniu nacisku na zewnętrzne, również amerykańskie korporacje. Można tutaj podawać przykłady Apple'a i USB-C w iPhone'ach, można podawać przykłady regulaminów Mety, czy zatargów z Twitterem, czy teraz Xem. I to z perspektywy amerykańskich korporacji musi być niesłychanie irytujące. To, że jest jakieś zewnętrzne ciało, które jest na tyle istotnym rynkiem dla amerykańskich korporacji, że dyktuje jakieś warunki i te amerykańskie korporacje muszą się, czy chcą, czy nie chcą, w ten czy w inny sposób podporządkować. I ta frustracja ewidentnie rośnie, ponieważ Europejczycy regulują również te obszary, w których sami nie są specjalnie biegli, od AI po cyfrowe platformy. I to w dużej mierze są korporacje amerykańskie. Dlatego właśnie z punktu widzenia owych amerykańskich korporacji kluczowe staje się to, by wyeliminować tę europejską zdolność do regulowania działalności amerykańskich big techów na centralnym poziomie. Bo bez regulacji na europejskim poziomie Europa może tylko pogłębić swój status technofeudalnego zaplecza amerykańskich big techów. Za bardzo nie ma innej drogi, bo trudno spodziewać się tego, by państwa, których PKB jest ułamkiem wartości takich korporacji jak Google czy Meta, miały jakiekolwiek starcie, jakiekolwiek szanse w starciu z owymi korporacjami. Jeśli my w Europie nie będziemy regulować działalności amerykańskich big techów, które dotykają absolutnie każdego aspektu naszego życia, nie dlatego, że nie będziemy chcieli, tylko dlatego, że nie będziemy w praktyce mogli, to nie będziemy ani państwem, ani kontynentem suwerennym. A nasza zależność od amerykańskich dostaw usług cyfrowych jest już dzisiaj absolutnie potężna i to będzie tylko rosło z czasem, jeżeli nic się tutaj nie zmieni. Amerykanie de facto kontrolują w istotny sposób obieg informacji na naszym kontynencie. My nie portretujemy tego w taki sposób, ponieważ to wszystko jest opakowane w ten cukierkowy zestaw haseł. Wydaje nam się, że to jest zbudowane na wolności słowa, na jakichś wartościach. No, wiecie, jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to w ten sposób, że jeżeli poruszy się na tej platformie temat, który nie jest mile widziany przez algorytm, to nie tylko zasięgi tego konkretnego filmu, ale generalnie kanału mogą zostać drastycznie i to na długo obcięte. Tak to wygląda w praktyce. I tym bardziej przewrotne jest to, że Amerykanie w tej batalii mają na sztandarach wolność słowa. Każda próba uregulowania amerykańskich big techów wiąże się z punktu widzenia amerykańskiego z zamachem na wolność słowa. Wreszcie ostatni argument, najbardziej subiektywny, czyli argument ideologiczny. Tutaj można mieć bardzo różne opinie. Generalnie opinie na temat tego, jak istotna jest sfera idei czy ideologii dla funkcjonowania świata, te opinie są bardzo zróżnicowane. Dla ludzi, którzy są tacy mocno zaangażowani na którymś froncie wojny kulturowej, wszystko jest w jakimś odcieniu przynajmniej elementem walki prawactwa z lewactwem, bezbożności z pobożnością, kapitalizmu z socjalizmem, w zależności na którym froncie ktoś jest zaangażowany. Z kolei dla tych, którzy nie lubią być zaangażowani w te wojny kulturowe, którzy trzymają się od nich z daleka, Tacy ludzie mają tendencję do tego, by na ideologię patrzeć jak tylko na jakąś taką cienką zasłonę, jakąś narracyjną zasłonę, a za którą kryją się te naprawdę istotne rzeczy. Znamy się nie od dziś, więc zapewne wiecie, że te dwa skrajne podejścia, przynajmniej moim zdaniem, nie tłumaczą dobrze rzeczywistości, bo ta sfera idei czy ideologii ani nie jest tą, która wyznacza rytm działania świata, ale też nie jest tak, że jest kompletnie pozbawiona znaczenia i na działanie świata w ogóle wpływu nie ma. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ można zaobserwować rosnącą przepaść ideową czy ideologiczną między przynajmniej obecną administracją amerykańską, a pomiędzy Unią Europejską. Tak, no Amerykanie w swojej strategii bezpieczeństwa narodowego napisali, że pozbyli się lewackiego szaleństwa ideologii gender z sił zbrojnych. Gdyby coś takiego w swojej strategii napisało europejskie państwo, to na bank następnego dnia rozpocząłby się jakiś proces związany z praworządnością, bo dla Unii Europejskiej te zasady DEI, czyli różnorodności i tak dalej, inkluzywności, to jest jeden z priorytetów, jeżeli chodzi o dystrybuowanie dalej europejskich środków. Tak? To znaczy ta przepaść ideowa wydaje mi się poszerzać. Ona jest bardzo wyraźna, ta przepaść między obecnie rządzącymi amerykańskimi elitami i elitami, które rządzą dzisiaj Brukselą. I ten stosunek Amerykanów do Europy, on często jest tak z takiego paternalistycznego punktu widzenia opisywany, że Amerykanie nie rozumieją Europy. Jakieś anegdoty tutaj padają, że Amerykanie nie wiedzą, do kogo zadzwonić, kiedy chcą się skontaktować z Europą, bo to jest tyle telefon. No, znacie wszyscy to podejście, te historie. Tylko wrośnie we mnie takie przekonanie, że to nie jest tak, że obecne amerykańskie elity rządzące nie lubią czy nie rozumieją Unii Europejskiej, tylko że nie znoszą Unii Europejskiej. Oni nie znoszą tych elit. Kiedy amerykańskie elity wypowiadają się obecnie o europejskiej polityce, to tam czuć pogardę. Czuć pogardę w tych wystąpieniach, więc z punktu widzenia ideologicznego również te siły się rozjeżdżają. I to nie przez przypadek właśnie tą linię ideologiczną Amerykanie wybrali do tego, by dzielić Europę. To wszystko opakowane jest w hasła dotyczące obrony cywilizacji europejskiej czy obrony wolności słowa, ale to są wszystko hasła związane właśnie ze sferą idei czy ideologii. I gdy na to nałożymy rosnącą ewidentnie w Europie falę poparcia dla stronnictw antyestablishmentowych, przede wszystkim prawicowych, choć nie tylko, co objawia się po pierwsze, rzecz jasna, w wynikach wyborów i po drugie w tym, że polityczne centrum przesuwa się na prawo w kwestiach takich jak klimat czy migracja, rzecz jasna, no to widzimy, jak potężne pole do gry otwiera się tutaj przed Amerykanami. Dla jak wielu sił w Europie taka propozycja będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo kusząca. I teraz warto zauważyć, że naprawdę niewiele tutaj potrzeba do tego, by osiągnąć sukces, ponieważ w praktyce niewiele potrzeba do tego, by zakleszczyć europejski system polityczny. To znaczy niewiele trzeba, by sprawić wrażenie, że Unia Europejska jest organizacją niezdolną do podjęcia odpowiednio szybko odpowiednich decyzji. A takie wrażenie, jeśli będzie potęgowało się z czasem, tylko wzmocni nastroje antyeuropejskie. I do czego to wszystko może prowadzić? Jaki może być skutek, jaki może być efekt działań amerykańskich?
Otóż upadek Unii Europejskiej nie musi polegać na tym, że instytucje zostaną rozwiązane. Parlament Europejski kompletnie się rozwiąże, ktoś wstanie i zakrzyknie sztandar wyprowadzić. No, absolutnie nie. Upadek Unii Europejskiej może polegać na upadku znaczenia centralnego poziomu europejskiej polityki i to może wystarczyć w wielu wymiarach. To może wystarczyć. To będzie się odbywało w dwóch podstawowych aspektach. Po pierwsze, Amerykanie będą chcieli wyciągać poszczególne aspekty działania polityki, czy to polityki handlowej, wojskowej, technologicznej, z relacji z Unią Europejską do relacji bilateralnych. To wprost piszą w swojej strategii. Będą kusić poszczególne państwa. Wejdźcie z nami w partnerstwo, ale wejdźcie wy w partnerstwo z nami, bez tam ich wszystkich. I po drugie, to będzie polegało również na rosnącej roli regionalnych, celowych formatów europejskiej, regionalnej współpracy, które będą zawiązywać się wokół konkretnych celów i wokół konkretnej wspólnoty interesów w obliczu czy w odpowiedzi na niemożność podjęcia decyzji na centralnym poziomie. I należy zakładać, że katalizatorem jednego i drugiego będą Amerykanie. To znaczy, że Amerykanie będą wspierali bilateralne partnerstwa, będą chcieli wyciągać poszczególne aspekty polityki do relacji bilateralnych i ja spodziewałbym się również tego, że będą wspierać regionalne formaty, które będą w odpowiedzi na ten cały fenomen powstawać. Wspomniałem już w materiale, że te działania amerykańskie już są skuteczne, bo być może część z Was oczekiwałaby, że odpowiedzią europejskich elit będzie to, by pomyśleć, no jak Europa może na takie działania rozbijania jedności europejskiej zareagować, ale reakcja Europy jest zupełnie przeciwna, to znaczy obserwujemy wyścig, kto szybciej zawalczy o to, by stać się tym preferowanym amerykańskim partnerem. I nikt nie zrobił tego w tak ostentacyjny, w oczywisty sposób jak kanclerz Niemiec Friedrich Merz, który powiedział, że America First to jest ok, ale Ameryka nie może być sama. A jeżeli partnerem Ameryki nie może być Europa, no to niech to będą Niemcy. I takich wypowiedzi, takich sygnałów, że to my chcemy być tym preferowanym partnerem Europy, przepraszam, Stanów Zjednoczonych, jest rzecz jasna znacznie, znacznie więcej. I Polska tutaj też bierze udział w tym wyścigu, wysyła tego typu komunikaty, więc widzimy, że ta strategia już okazuje się w pewnych wymiarach skuteczna. I na koniec dla mnie bardzo, bardzo ważna uwaga, bo znaczna część dyskusji na ten temat sprowadza się do oceny tego, czy to dla nas dobrze, czy niedobrze. Czy amerykańska strategia jest dla nas dobra, czy jest niedobra. I tutaj można kruszyć kopie, można piękne, intelektualne spory toczyć, tylko że to jest dla mnie dyskusja nudna, wtórna, absolutnie drugorzędna. Ponieważ to, czy nam się podoba, czy nie amerykańska strategia, jest absolutnie drugorzędne w stosunku do tego, że ona jest jaka jest. Najważniejsze pytanie, jakie powinniśmy sobie zadawać, to jest, jak ona może nam zaszkodzić, jak możemy na niej zyskać. Aby dojść do tego typu wniosków, po pierwsze trzeba starać się zrozumieć sposób rozumowania, który stoi za amerykańską strategią bezpieczeństwa i jak będzie wyglądała amerykańska polityka względem Europy. Kiedy zaobserwujemy te trendy, to będziemy w stanie Poszukać rozwiązań, jak uodpornić się na skutki tej strategii i jak ewentualnie na niej skorzystać. Bo Ameryka potrzebuje Europy do realizowania swojej globalnej polityki. Tak, Ameryka potrzebuje Europy, ale Ameryka nie potrzebuje Unii Europejskiej. Ameryka nie potrzebuje Europy jako jedności. Europa jako jedność może z punktu widzenia poszukiwania balansu sił być niekorzystna z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych. Europa jako jedność jest problematyczna, jeśli chodzi o relacje handlowe. Europa jako jedność nie jest zbieżna dzisiaj z Ameryką pod wieloma kwestiami ideowymi i Europa jako jedność ma możliwość regulowania tego, czego Amerykanie nie chcieli, byśmy regulowani. I z tych punktów widzenia, i być może jeszcze z wielu innych, Amerykanie mogą chcieć uderzyć w integrację europejską i to zdecydowanie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.